Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki. Trzeci dzień lutego 2015. Dzisiejszy temat, co jest najważniejsze? Zima nam się utrzymuje, super. I oczywiście mówiąc, co jest najważniejsze, mam na myśli marketing sieciowy. W czasie wczorajszego webinaru na razemwbiznesie.org o godzinie 20 miałem taki temat, trzy pytania: produkt, firma, biznes. Jeżeli oglądałeś czy oglądałaś ten webinar, to no, widziałaś właściwie tą myśl, o której chciałem dzisiaj właśnie powiedzieć na tym kikowym szlaku. To znaczy, żyjemy w świecie, w którym rozwój marketingu sieciowego jest bezdyskusyjny. Po prostu jest to branża, która w tej chwili nabiera tempa i za parę lat to tempo będzie bardzo mocne. Pewno za paręnaście lat będzie ogromne, ogromne, ogromne. Powstaje coraz więcej firm, coraz więcej ludzi przedsiębiorczych, chcących prowadzić koniecznie firmę powiedzmy troszkę ala tradycyjną, zaczyna zerkać w stronę MLM-u, zaczyna dostrzegać wartości budowania swojego biznesu właśnie w sposób taki, jak funkcjonuje MLM i po prostu ruszają i ruszają. I oczywiście ta oferta jest ogromna, <laughs> wiele jest różnych koncepcji, wiele różnych sposobów, cała masa przeróżnych produktów, cała masa przeróżnych firm, cała masa przeróżnych filozofii. I w całym tym gąszczu bardzo wielu ludzi ciągle gdzieś tam się gubi. To znaczy, tak jak mówiłem wczoraj, od strony firmy, od strony propozycji, od strony produktu ważne jest dla nas, żeby to było bezwzględnie znakomite. Czyli potrzebujemy znakomitego produktu i taki mamy w Morindzie. Potrzebujemy znakomitej firmy i taką mamy. Potrzebujemy znakomitego planu i mamy taki. Mamy te trzy rzeczy absolutnie bezdyskusyjne i to, co jest do tego potrzebne, to, co tak naprawdę powoduje rozwój biznesu, to, co powoduje, że naprawdę możemy zarabiać wielkie pieniądze, mieć wolność finansową, to są nasze umiejętności, to jest cała ta nasza część, to jest ta sztuka budowania biznesu duplikowalnego. I tu jest cały ten ciężar. Cały ten ciężar rozwoju tego przedsięwzięcia, cały ten ciężar, który, czy może to odpowiedź na pytanie, czy go wybudujemy, czy nie wybudujemy, to nie jest kwestia firmy. To nie jest absolutnie kwestia firmy. I myślę, że wielu ludzi tutaj popełnia kolosalny błąd. Nie mówię tu o naszej firmie, mówię ogólnie o branży. Ludzi, którzy poszukują różnych firm, zmieniają ten syndrom, prawda, bycia pierwszym, prawda, myślenie, że jak będę na topie, to wybuduję. Jeżeli masz filozofię budowania czegoś na długi termin, chcesz wybudować sobie wolność finansową i wieść naprawdę świetne życie i mieć coraz większe grono przyjaciół i mieć ten styl życia milionera, ciągle mieć ten styl życia milionera, coraz lepszy i lepszy i lepszy, to Nie to jest ważne. Jeżeli chcesz skakać, mówię, gro ludzi taką opcję wybiera. Gdzieś tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu, tu trochę na fali, tu trochę na fali. To jest ciągle jakby postrzeganie swojej szansy na zewnątrz. Nie w sobie, nie widzenie w sobie tego, nie wiem, elementu, pierwiastka, tej siły, która ma zbudować biznes, ale widzenie tego na zewnątrz, prawda? Oczywiście ludzie mówią, nie no, tam są sprzyjające warunki, tam wszystko super, no, tam jest, no tak, u sąsiada zawsze trawa jest bardziej zielona, tam to mogę zrobić wiele, a tu to, to, tamto, siamto. Nieprawda. Wszystko jest w każdym z nas. Absolutnie wszystko jest w każdym z nas. A gość, który buduje marketing sieciowy naprawdę profesjonalnie dzisiaj, gdyby wystartował nawet w jednej z nie wiem, najgorszych firm, jakie gdzieś tam na świecie funkcjonują, osiągnąłby sukces. Nie ma wątpliwości, żeby osiągnął sukces. Dlatego, że to są jego decyzje, to jest jego ustawienie pewnego tempa, jego ustawienie pewnych norm, zasad, a zwracanie uwagi na pewne rzeczy, dbanie o tą duplikację prostych rzeczy, o ustawienie prostego systemu. Miałby sukces. I totalny przeciętniak, <clears throat> czy gość, który, <clears throat> nie wiem, w ogóle rady sobie nie daje, gdyby go dać absolutnie do najszybciej rozwijającej się firmy, wspaniałymi warunkami, ze wszystkimi możliwościami, no po prostu na wyciągnięcie ręki, nie zbuduje tego biznesu. Może chwilowo coś tam zrobi, ale tego nie utrzyma, nie utrwali tego, nie sprawi, żeby to było na długi termin. Dlatego, no Boże, wracam w tym moim kikowym szlaku do tego, że pracujmy nad umiejętnościami, doskonalmy siebie, bo cały sekret sukcesu jest po prostu w nas. Naszego sukcesu sekret jest dokładnie w nas. To wszystko na zewnątrz, jasne, że może czasem sprzyjać, może troszkę pomóc, może coś tam przyspieszyć w jakiś sposób, ale tylko wówczas, kiedy jesteśmy my gotowi. Bo jeżeli nie jesteśmy gotowi na szansę, na możliwość, na rozwój, to choćby nie wiem, jak ta szansa wyglądała, nie wiem, jaka była, nie wiem, jakie rzeczy oferowała, to po prostu kręcimy się w kółko, kręcimy się dookoła własnej osi, że tak powiem, i nie idziemy wcale do przodu. Tyle na dzisiaj, na ten kikowy szlak. Do zobaczenia jutro. Jeszcze taki widoczek. Zobacz, tej zimy troszkę jest i wczoraj padało. Tak, no nie tak aż mocno. Potem troszkę się stopiło. Dzisiaj od rana dawało dosyć mocno. Pewno to też się stopi, ale na razie, trzymaj się.